Dziś zupełnie niepolitycznie. To był sierpień dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli strasznie, strasznie dawno temu. Wtedy na nieistniejącym już stadionie Gwardii w Warszawie zagrała Tina Turner. Pamiętam, byłem w pierwszym rzędzie tuż pod sceną i dosłownie chłonąłem ten show. To nie był pierwszy ani na pewno ostatni wielki koncert, na jakim byłem, ale ten był szczególny. Takiego zaangażowania, takiej autentyczności, takiego nieoszczędzania się na scenie i energii chyba nigdy wcześniej ani potem nie widziałem. Taką właśnie zapamiętam Tinę Turner. Kiedy wczoraj rozeszły się, wczoraj wieczorem rozeszły się informacje o jej śmierci, pomyślałem, że no nie, to chyba niemożliwe. Już wcześniej takie newsy się rozchodziły, ale bardzo szybko okazywały się fake newsami. Żyjemy przecież w czasach, w których kłamstwo radzi sobie o wiele lepiej niż prawda. Więc pomyślałem, że chyba tym razem to też tylko plotki. Po drugie, z prawdziwymi gwiazdami, idolami naszego życia i naszej młodości jest tak, że w naszych wyobrażeniach oni nigdy nie odchodzą, nigdy nie umierają. Kiedy jednak okazuje się, że także oni są śmiertelnikami, mamy o to do nich niemal pretensje, no bo jakże to tak? Tina Turner miała życie niełatwe i pokręcone. Tym większą była osobowością, tym bardziej autentyczną artystką i fenomenem. Mnie zawsze będzie kojarzyć się z tym koncertem w Warszawie, z tym, że do naszego czasami pełnego szarości zwykłego życia, szarego jak ten nędzny stary stadion w Warszawie, wnosiła taki powiew energii, wiary, entuzjazmu. Ona to umiała jak nikt inny. Dlatego dziś we don't need another hero, bo mieliśmy Tinę Turner.
We don't need another hero. We don't need to know the way home. All we want is life beyond.